Biblioteka z kotem. Czarnym kotem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Biblioteka z kotem. Kot jest dzisiaj z nami, oto kot Lulek. Spotkaliśmy się tutaj, kochani, żeby opowiedzieć Wam o pięknych książkach i o tym w ogóle, czym jest piękno w książkach. Ale ponieważ to jest szczególny dzień, dzień wigilijny, chcieliśmy najpierw z kotem jeszcze, póki mi nie ucieknie, złożyć Wam serdeczne życzenia na te święta. Wielu wzruszeń, pięknych chwil, ciepła, miłości i dobra. I tego, by ten blask narodzony w ciemnościach rozświetlił Wasze życie i wypełnił je nadzieją. Wszystkiego dobrego, kochani. Pozdrawiam serdecznie wszystkich tych wędrowców, którzy zawędrują tutaj na ten kanał, a także moich stałych bywalców, moich przyjaciół i moich wiernych druhów, którzy tutaj oglądają nasze filmy. Pozdrawiamy Was serdecznie z Lulkiem oraz z resztą naszej rodziny i brygady zwierzęcej. A teraz, kochani, przejdziemy do właściwego odcinka. Musiałam wypuścić kota, wiecie, bo on to ma taką niską cierpliwość, w związku z tym długo by nie usiedział. Opowiem Wam dzisiaj o pięknie. Taki był zamysł, żeby w tym szczególnym dniu, w dniu wigilijnym, opowiedzieć o książkach, które mają tą cechę, cechę piękna. No i zaraz oczywiście rodzi się w głowie pytanie, dobra, dobra, ale co to jest piękno? Nie byłabym sobą, gdybym nie sięgnęła do filozofów. Piękno. Oczywiście jak sobie pomyślimy o starożytności, to pierwsza rzecz, która przychodzi nam do głowy, to to, że Sokrates, a potem oczywiście za nim jego wierny uczeń Platon, uważali, że piękno, wyobraźcie sobie, jest równoznaczne z dobrem i że piękno zawsze ma charakter moralny. Czyli jeżeli ktoś pięknie wygląda, to ma prawdopodobnie bardzo dobry charakter. No, ja bym oczywiście nie była taką optymistką jak nasi starożytni. Może wtedy to było jakoś bardziej popularne. Nieco się zdewaluowało przez te parę tysiącleci. Jakie były inne koncepcje? Pitagoras na przykład, słuchajcie, wpadł na taki pomysł, to w zasadzie jak się nad tym zastanowić ma sens, że piękno jest kwestią pewnych proporcji, proporcji estetycznych, że jeżeli zostanie zastosowana pewnego rodzaju harmonia, która występuje na przykład w jakiejś osobie czy w jakiejś rzeczy, to ta znakomita złota proporcja sprawi, że ta rzecz będzie piękna, bowiem będzie zachowana pewna harmonia. Ma to sens. A na przykład święty Tomasz z Akwinu uważał, że piękno to po prostu przyjemność dla oka.
Z tym tutaj nie był zgodny ze swoim poprzednikiem Arystotelesem, który uważał, że nie tylko dla oka, dla wszystkich zmysłów piękno może być prawdziwą przyjemnością. No i coś w tym jest, trzeba przyznać szczerze. No i rodzi się takie pytanie, dobra, dobra, ale jak to się ma do książek? No więc właśnie. Piękno jest bardzo subiektywne, jak zapewne wiecie. Chciałam dzisiaj mówić o pięknych książkach i nie będę ukrywać, że to będzie mój bardzo subiektywny wybór. Wybrałam książki z przeróżnych kategorii, zarówno książki popularno-naukowe, powieści, wiersze, jak i takie książki, powiedziałabym, sofistyczne, bo i taka się znalazła w tym składzie. Mam dla Was dzisiaj 7 książek. Może jeszcze zanim do tego dojdę, zanim zacznę Wam je pokazywać i opowiadać o każdej z nich chociaż trochę, bo tak się składa, że wszystkie je przeczytałam i to nie raz niektóre, to zanim zacznę Wam o tym opowiadać, chciałabym jeszcze powiedzieć parę słów o pięknie. Ja na przykład uważam, że w książce piękno także jest pewnego rodzaju proporcją. Proporcją pomiędzy zamysłem, ideą, z którą ta książka powstała, z której ta książka powstała, a formą, w jakiej udało się zamknąć tą książkę. Forma oczywiście to po pierwsze znaki, litery, zdania, to wszystko, co dał tej książce autor, w czym ją zamknął. Ta struktura, powiedzmy sobie, formalna, językowa. Ale to nie tylko język, bo jest jeszcze druga strona medalu, a mianowicie sposób wydania, czyli tutaj, wiecie, ilustracje, okładka, no i same jakieś takie, powiedziałabym, sposoby wydawnicze, które szczególnie uatrakcyjniają książkę, jak na przykład wydanie w twardej oprawie, jak na przykład załączone jakieś mapy, albo na przykład zakładki takie wstążeczkowe, albo piękne jakieś wyklejki. No przeróżne są sposoby, by uatrakcyjnić książkę, jeśli się jest wydawcą. Ale teraz chciałam powiedzieć jeszcze o tym pięknie i o książkach, że atrakcyjna książka, atrakcyjna a piękna to nie jest to samo dla mnie. Bo to piękno, ono musi mieć w sobie tą złotą proporcję. I to ta proporcja właściwie działa w ten sposób, że książka, która jest piękna, potrafi być dla nas uzdrawiająca. Często też potrafi być dla nas inicjująca, o czym mówiłam w zeszłym roku, odsyłam do tego odcinka.
Piękno ma w sobie coś życiodajnego. Coś, co sprawia, że piękno karmi duszę. Ja zawsze tak mówię. Piękno karmi duszę i od czasu do czasu, a zwłaszcza w trudnych chwilach, lubię sobie pooglądać piękne rzeczy. Piękne obrazy, malarstwo, właśnie sztukę z dawnych wieków albo współczesną. Lubię oglądać fotografię natury albo po prostu wybrać się w jakieś przepiękne miejsce i tak jest chyba najlepiej doświadczać tego piękna bezpośrednio. Przejdźmy więc do rzeczy, nie przedłużając już dłużej. Przygotowałam dla Was, jak już wspomniałam, 7 książek. Najpierw powiem o każdej po kolei, może wymienię najpierw wszystkie, żebyście wiedzieli, czy warto zostać, czy trzeba już iść. Pierwszą książką jest Na ramionach olbrzymów Umberto Eco. Jest to książka poświęcona sztuce, ale będę o tym mówić szczegółowo za chwilę. Drugą książką, którą przygotowałam, jest książka Miłość w czasach zarazy Gabriela Garcia Marqueza. Książka, która no, wielokrotnie była wydawana, ale tak jak teraz jeszcze nigdy. To jest przepiękne, ilustrowane wydanie, zupełnie nowiutkie i o nim Wam opowiem. Kolejna książka, która też niedawno się ukazała, a była już wydawana w Polsce, choć tylko raz i to dość wątpliwy sposób, to jest książka Antoine de Saint-Exupéry pod tytułem Twierdza. To książka, na której być może pokolenie osób w moim wieku trochę się wychowało, a w każdym razie była ważna dla osób z mojego pokolenia. Będę Wam o tym też dzisiaj opowiadała. Jeszcze jedną książkę, którą przygotowałam, to Pompeje. Życie rzymskiego miasta. To też piękna książka, o której chętnie Wam dzisiaj opowiem. Książka, która nie jest powieścią i która jest, powiedzmy sobie, podróżą swego rodzaju po mieście, które już nie istnieje. I jeszcze jedna książka, a mianowicie Zielniki, wiersze Wisławy Szymborskiej, ilustrowane przez Elkę Hołoweńko-Matuszewską. Zobaczcie, jaka piękna jest ta książka, a zapewniam Was, że wewnątrz jest jeszcze piękniejsza. I o tej książce także Wam dzisiaj opowiem. A ostatnia książka, o której Wam opowiem, to Granice śmierci. Jest to album, właściwie taki album popularno-naukowy, wydany na temat właśnie wierzeń, zwyczajów i bardzo różnych związanych ze śmiercią tematów. Bardzo, bardzo ciekawa książka. Wszystkie te książki, które przygotowałam, to są takie książki, które można by śmiało i z przyjemnością czytać teraz w święta. Dlaczego? Dlatego, że może to jest taki czas, w którym warto sięgnąć po książki specjalne. Książki inne niż czytamy przez cały rok. I ja właśnie dlatego wybrałam takie książki trochę specjalne. Nierzadko są to wydania albumowe, tak jak ta też, ona tutaj ma mnóstwo ilustracji będących fotografiami dzieł sztuki. Nie muszę chyba nikomu przedstawiać Umberto Eco. Jest to znakomity pisarz, ale przede wszystkim kulturoznawca włoski, który w szczególny sposób umiłował sztukę. I też naprawdę znakomicie się na niej znał, był po prostu historykiem sztuki. I słynął także ze swoich wielu, wielu wykładów na ten temat. Te książki są esejami. To są eseje, właściwie można powiedzieć takie opowieści. Każda z tych opowieści ma swój własny temat. Na ramionach olbrzymów ten tytuł bierze się, jak sądzę, stąd, że wszyscy jesteśmy owocami pewnej kultury, owocami tych wszystkich, którzy przed nami tworzyli, budowali tą cywilizację, budowali tą kulturę, budowali tę sztukę. Kim oni byli, co mieli na myśli, co cenili, jak żyli, co sobą reprezentowali. To wszystko odbija się w nas jak w lustrze. I o tym lustrze i o tej sztuce właśnie jest ta książka. Jest ona pięknie skomponowana, jak już mówiłam, wydana znakomicie przez wydawnictwo, właśnie nie wiem, czy to jest wydawnictwo. Tak, wydawnictwo się nazywa Noir sur Blanc, czyli czarno na białym. I jest to książka wydana w 2017 roku. I powiem Wam, że znajdziecie tutaj takie tematy jak piękno, brzydota, absurd i względność, płomień jest piękny, niewidzialność, paradoksy i aforyzmy, mówić nieprawdę, kłamać, fałszować i tak dalej, i tak dalej. Każdy z tych esejów, one są związane ze sztuką, ale bardzo szeroko pojętą. Choć przyznam, że głównie chodzi tu o sztuki wizualne. Myślę, że dla miłośników sztuki czy historii sztuki to będzie bardzo duża przyjemność poczytać sobie takie eseje. One są jeszcze takie na tyle krótkie i na tyle ciekawe, że można sobie w zasadzie, słuchajcie, tak gdzieś tam po deserze sięgnąć po taki esej, przeczytać jeden, zostawić, a następnego dnia sięgnąć po kolejne. Także nie jest to obciążająca lektura, niezwykle ciekawa, inspirująca, no i przede wszystkim możemy się dowiedzieć wielu rzeczy, których nie wiemy na temat sztuki, a na pewno nas to rozwinie i przede wszystkim będziemy mieć przyjemność obcowania z wysoką sztuką w święta. Kolejna książka, o której powiem, no to oczywiście już jest powieść. Powieść cudowna, wspaniała powieść. Zobaczcie, jaka piękna wklejka. Cudowna, wspaniała powieść Miłość w czasach zarazy Marqueza, wydana przez wydawnictwo Muza teraz, to znaczy dosłownie w 2023. Jest tu mnóstwo ilustracji. Zobaczcie tutaj. Tutaj są, że tak powiem, zawikłane ścieżki naszych głównych bohaterów, czyli oczywiście Florentina Aza i Ferminy Dazy, którzy są bohaterami tej książki, bo to o ich miłości w czasach zarazy, zobaczcie. Najbardziej mnie ujęło, słuchajcie, wycinanki, bo tutaj są wycinanki. W tych, zobaczcie, w tych ilustracjach, może tego nie widać, ale ja to pokażę z tej strony. Są wycinanki. Często są to serduszka albo liście. Jest to takie urocze, a tu zobaczcie, jaka ładna ilustracja. Po prostu piękna opowieść o miłości, napisana znakomitym stylem. Powiedziałabym, że to jest książka, która się nie starzeje. Jeżeli ktoś lubi romanse, ale takie na naprawdę dobrym poziomie, to ja bardzo, bardzo serdecznie polecam Wam Miłość w czasach zarazy. A zwłaszcza, kochani, w tym cudnym po prostu wydaniu. Tutaj mamy, słuchajcie, grzbiet zrobiony płótnem. Tutaj jest wspaniała okładka ze wstążeczką. No nic dodać, nic ująć, tylko czytać. Kolejną książką, o której chcę Wam opowiedzieć, jest książka, jak mówię, która trochę była taką Biblią mojej młodości. Biblią w cudzysłowie oczywiście, ale to była książka, którą czytaliśmy na wyrywki, która nam podsuwała tematy, inspirowała, która nas prowadziła. Twierdza Antoine'a Saint-Exupéry'ego jest książką, która w zasadzie nie ma fabuły. I chyba nie o fabułę tutaj chodzi. To jest taka literatura, powiedziałabym, sofistyczna, czyli są to eseje na najróżniejsze tematy, dotyczące głównie egzystencji ludzkiej, różnych wartości, ale napisane w taki przystępny sposób, jednocześnie mogące być inspiracją, mogące być, że tak powiem, motywujące, jak teraz się mówi tak o takich cytatach motywacyjnych, to tutaj jest po prostu studnia cytatów motywacyjnych. A przy czym nie jest to głupie, jest to bardzo głębokie.
Chciałabym Wam może coś przeczytać, coś z tej książki. Zrobimy sobie taką wróżbę. Myśmy to bardzo często uskuteczniali, jak miałam z 19 lat. To było poprzednie wydanie. To wydanie bardzo długo czekało, czy Twierdza bardzo długo czekała na swoje wznowienie. I dziwi mnie to, że teraz też została tak parszywie, przepraszam, że to tak nazwę, wydana. Dlatego, że ona poprzednio była wydana, słuchajcie, właśnie tak, klejona, z miękką okładką, a to jest gruba książka, więc takie rzeczy niestety nie wpływają dobrze na jej przetrwanie, powiedzmy sobie. I teraz, jak widzę, wydawnictwo Bellona się w ogóle nie postarało i ta książka też nie została znakomicie wydana. Ale to nic, ponieważ ona jest tak piękna w środku i tak głęboka i mądra, że uwierzcie mi, to, że jest miękka okładka, to doprawdy jest drobiazg. Otwieramy. To będzie nasze słowa na dzisiaj. Podobnie jest, kiedy widzenie przedmiotów wzbogaca się o wizję, która nad nimi góruje, a choć wymyka się rozumowi, duszy i sercu, wydaje się oczywista i kieruje tobą lepiej, mocniej i pewniej niż jakakolwiek rzecz uchwytna. Nie masz co prawda pewności, czy inni równocześnie z tobą to widzą. Milczysz zatem z obawy, aby nie posądzono cię o szaleństwo i aby nie potraktowano z ironią właściwą łobuzom. Ironia bowiem, próbując pokazać, z czego twarz się składa, potrafi ją zniszczyć. Jak przekonać, że twarz w tym przypadku nie jest sumą elementów, lecz czymś całkiem innym, skoro dostępne jest to duchowi tylko, a nie oczom. Widzicie, to jest bardzo głębokie, mądre i właśnie skłania do takich filozoficznych rozważań. Dlatego ogromnie polecam Twierdzę. To też jest taka książka, którą można otwierać w dowolnym momencie, czytać fragment, a potem rozmyślać nad nim i odstawiać. <clears throat> Po jakimś czasie znowu brać kolejny i tak dalej, i tak dalej. I to też jest książka, do której można wiele, wiele, wiele razy wracać. <clears throat> Kolejna książka, którą przygotowałam, jest to książka, która być może jest Wam znana. Nazywa się Pompeje. Życie rzymskiego miasta. <clears throat> Autorstwa Mary Beard, tak chyba się to czyta. To jest w ogóle pani, którą być może znacie z takiego kanału telewizyjnego, który nazywa się Viasat History. Ja miałam ten kanał kiedyś i bardzo często oglądałam jej programy. Ona jest specjalistką od kultury rzymskiej.
Jest archeolożką i prowadziła wspaniały, po prostu wspaniały program o Pompejach. Właściwie to była taka podróż. I ta książka jest owocem tego programu, tej podróży po Pompejach, po mieście, które już nie istnieje, a kiedyś żyło i tętniło życiem. Co więcej, tak naprawdę, choć zabrzmi to strasznie, gdyby nie ten wybuch wulkanu Wezuwiusza, to być może nie wiedzielibyśmy aż tyle o kulturze rzymskiej, aż tyle o życiu w rzymskim mieście, jak przez to, że wszystko zostało, że tak powiem, pokryte pewnym pyłem i zachowane jeden do jednego w Pompejach i w Herkulanum oczywiście. Tą książkę Wam bardzo gorąco polecam, jeśli interesuje Was starożytność. Jeżeli lubicie też książki, książka jest bardzo ciekawie napisana, nie jest nudna, jest tu dużo faktów, dużo ciekawych historii, piękne, przepiękne ilustracje. Naprawdę warto do niej sięgnąć. I to też jest taka książka, którą możecie przeczytać, rozdział 2, zostawić. Nie musicie jej jakby kończyć, nie musicie wgłębiać się kompletnie w ten temat, a możecie potraktować to właśnie jako taką krótką wyprawę, krótką wycieczkę w przeszłość do starożytnych czasów, po to, żeby dowiedzieć się czegoś ciekawego o mieszkańcach Pompejów. I kolejna książka. Słuchajcie, to jest moje ulubione wydanie wierszy Szymborskiej. Chociaż jest, niektórzy z moich znajomych mówią, że ono jest nieczytelne. Tutaj zobaczcie, jak wygląda wewnątrz. Wydanie jest absolutnie bajeczne. Jest już starsze, bo chyba jest, nie wiem, z 2005 roku, czy coś takiego. Trudno coś zobaczyć. Wydane, no właśnie, niektórzy mówią, że wydanie jest nieczytelne, bo wiersze pisane są czcionką, która wygląda jak odręczne pismo. Przeczytam Wam kilka wierszy, ale jeszcze pokażę Wam przede wszystkim kilka ilustracji. Coś cudownego. Można się absolutnie zachwycić, albo to. Ilustracje są, jeszcze raz powiem, autorstwa Elki Hołoweńko-Matuszewskiej. Wydaje mi się, że Szymborska sama wybrała tą ilustratorkę, bo jak mówię, ta książka nie jest nowa i jeszcze była prawdopodobnie przygotowywana za życia naszej poetki noblistki. Przeczytam Wam wierszyk, który bardzo lubię, a jest tutaj naprawdę sporo pięknych wierszy. O, zobaczcie jeszcze to. Tak? To są jakby takie opowieści skonstruowane za pomocą uschniętych roślin, tak jak w zielniku.
Jawa. Tak się nazywa ten wiersz, który chcę Wam przeczytać. Jawa nie pierzcha, jak pierzchają sny. Żaden szmer, żaden dzwonek nie rozproszy jej, żaden krzyk ani łoskot z niej się nie zrywa. Mętne i wieloznaczne są obrazy w snach, co daje się tłumaczyć na dużo różnych sposobów. Jawa oznacza jawę. A to większa zagadka. Do snów są klucze. Jawa otwiera się sama i nie daje się domknąć. Sypią się z niej świadectwa szkolne i gwiazdy, wypadają motyle i dusze starych żelazek, bezgłowe czapki i czerepy chmur. Powstaje z tego rebus nie do rozwiązania. Bez nas snów by nie było. Ten, bez którego nie byłoby jawy, jest nieznany. A produkt jego bezsenności udziela się każdemu, kto się budzi. To nie sny są szalone, szalona jest jawa. Choćby przez upór, z jakim trzyma się biegu wydarzeń. W snach żyje jeszcze nasz niedawno zmarły. Cieszy się nawet zdrowiem i odzyskaną młodością. Jawa kładzie przed nami jego martwe ciało. Jawa nie cofa się ani o krok. Polecam ogromnie właśnie to wydanie wierszy z Szymborskiej z ilustracjami Elki Hołoweńko-Matuszewskiej. Zielniki to się nazywa. Poszukajcie tego, to jest naprawdę no rarytas. Rarytas zarówno pod względem estetycznym, jak i oczywiście jeśli chodzi o przeżycia duchowe wynikające z czytania poezji. I ostatnią książką, którą dla Was przygotowałam, jest książka Granice śmierci. Długo się zastanawiałam, czy zostawić ją na koniec dzisiejszego odcinka, bo to ktoś może powiedzieć, że tak kończymy z takim trochę ponurym akcentem. No niby tak, a z drugiej strony czyż ten czas końca roku, czas przesilenia zimowego, najciemniejsza noc w roku, najdłuższa noc w roku, czyż to nie kojarzy się ze śmiercią? Czyż nie odchodzi stary rok? Czy coś nie przemija? Czy nie jesteśmy na progu czegoś nowego? Ta książka, wydana z kolei przez Dom Wydawniczy Bellona, jak widać, potrafią też ładnie wydawać. Ona się ukazała już jakiś czas temu, ja mam ją już długo. Zobaczę, w 1999 się ukazała. Sekundka.
Tak. I słuchajcie, tutaj mamy takie treści. Przeczytam Wam te rozdziały, bo to trzeba koniecznie wiedzieć. Pierwszy rozdział, miejsce przeznaczenia, skąd nikt nie wraca. Drugi rozdział, mity o śmierci i nieśmiertelności. Rozdział trzeci, śmierć nienaturalna. Rozdział czwarty, rytuały śmierci. Rozdział piąty, ku pamięci. Rozdział szósty, życie po śmierci. Rozdział siódmy, ich duchy są z nami. Rozdział ósmy, niespokojni zmarli. I posłowie, wizje nieba i piekła w różnych kulturach. Czy to nie brzmi zachęcająco? Słuchajcie, ilustracje są przepiękne. Do tego wydanie na kredowym papierze. Tutaj zobaczcie, o, proszę bardzo. Jest tu mnóstwo, przemnóstwo z różnych kultur, obrazów, które być może kojarzycie, ale może nie. Na pewno jest to album, bo to jest wydanie albumowe, który też może być przepiękną lekturą, a nawet czymś w rodzaju, czymś więcej niż lekturą, bo książki, które dla Was przygotowałam, to coś więcej niż lektura, to uczta dla ducha i dla oka, no niestety nie dla ucha. Aczkolwiek jeśli sobie będziecie czytać na głos, to też będziecie mieć ucztę dla ucha. Można powiedzieć, że nasycamy tymi książkami wszystkie zmysły. Ta książka jest jedną z naprawdę pięknie wydanych książek o śmierci, jakie widziałam. A też jest bardzo rzetelna. Nie są to, słuchajcie, takie, bo czasami są takie wydania albumowe, gdzie są głównie ilustracje i coś tam ktoś tam, że tak powiem, pisze błahego między tymi ilustracjami. Nie. To są naprawdę konkrety. Konkrety z różnych kultur, konkrety dotyczące odkryć archeologicznych, dotyczące różnych badań religioznawczych czy kulturoznawczych. Bardzo ciekawa książka. I gorąco Wam ją polecam. Także słuchajcie, zostawiam Was z moimi wspaniałymi, pięknymi książkami na święta. Bawcie się dobrze, czytajcie, odpoczywajcie, no, jedzcie i bawcie się, a przede wszystkim bądźcie ze swoimi bliskimi i bądźcie z tym, co kochacie. No, może się tak zdarzyć, że nie będziecie mieć towarzystwa na święta, ale książki, książki Was nie opuszczą. Zatem weźcie ze sobą książki, najlepiej te ulubione, i zaszyjcie się w jakimś miłym, pięknym miejscu niedaleko choinki. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę pięknych świąt. Jeszcze raz całuję ogromnie i do zobaczenia za tydzień, kochani. Pa, pa!